Dlaczego wziąłem dzieci ze sobą? Hmm, zastanówmy się. <laughs> Hmm, nie mam pojęcia.
Tata Marcin chce coś powiedzieć. Ja muszę sprawdzić fryzurę. I chcę powiedzieć, że nasze dzieci są bardzo kochane. Że wszystkie nasze dzieci są wyjątkowe, wspaniałe i musimy czasami się złapać za język, żeby im nie powiedzieć czegoś niemiłego, bo są takie kochane.
Wiecie, jak to jest. Czasami w każdej rodzinie są trudne chwile. My mieliśmy takie chwile wczoraj i na szczęście wieczór zakończył się w dobrej atmosferze. Byliśmy na wspólnej kolacji.
Generalnie dzieci się bardzo wyciszyły, nie? Przy tym kominku. I tak siedziały jak zaczarowane normalnie, naprawdę.
Podobnie jak rodzice. Dzisiaj testujemy jacuzzi i na pewno dzisiaj będziemy testowali jeszcze ten basen.
Pod wodą, nie? Pod woda.
Tutaj mamy zawodnika, który właśnie do taty przyjechał.
Daj, tata, ja się z tym zacznę wynurzać, no i będzie takie dun, dun, dun.
Ale to czekaj, czekaj, chodź mnie tu ratować, no! Każą mi skakać do basenu, czujecie? I trochę wieje. Zwykle nie skaczę do basenu. Gdzie? Przy basenie? Tam mamy góry, o! Nie chcecie wiedzieć, co tu teraz było.
Woda.
Teraz?
No to jestem ja, to są moje łapy.
Jesteśmy na relaksie.
Tu? Halo?
No okej.
Halo? Halo? Woda!
Oficjalna próba moich synów kawy. Proszę, możesz się napić. Można też wyłożyć się na leżaczku, poczytać książkę. Hej, jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to znaczy, że film chyba Ci się podoba. Będę wdzięczny, jeżeli klikniesz przycisk subskrybuj. Będzie to dla nas prosta informacja. Nagrywajcie więcej takich filmów. Napisz też krótki komentarz po obejrzeniu filmu do końca. Jesteśmy ciekawi, co sądzisz o Sołdrówce i który moment w filmie spodobał Ci się najbardziej.
Jak widać, staramy się uczyć dzieci wzajemnej odpowiedzialności.
We rehearse and rhyme, but don't believe.
Mamy po prostu środek lata!
Ain't it time that we speak our minds and just realize we're meant to be? Say you want to and we'll leave tonight. Say the word
No ja jestem oczarowana.
to you. But I think we both know.
Hej wszystkim! Dzisiaj mamy siódmego września. <laughs> A tutaj w górach, w Beskidzie jest taka przepiękna pogoda. Jest są takie warunki, że korzystamy z basenu. Zobaczcie tylko po prostu, jak tu jest ładnie. Jak w lato, jak w środku lata.
Now I'm not sure what tomorrow holds, but we'll never know unless we try. So take my hand, baby, don't let go. And with a little
Ale jest przepięknie, po prostu w życiu nie, nie brałam udziału w czymś takim. Dosłownie, bo to jest coś magicznego. Wejdziemy jeszcze wieczorem do jacuzzi może, co? Jak Nikodemek zaśnie.
Mm. No.
To będzie też fajnie, jak się będą świeciły te światełka i...
A będą się świeciły, tak?
Bo się zabijemy. Dobra, na razie woda. Ja mam na razie. No będzie. Ciu, ciu, ciu.
Jak tam, chłopaki? Macie drewno na opał?
Mamy. A mój paluszek. No i mamy też latarkę na opał. Mamy swój tyłek na opał jako mięsko.
Matce bardzo rodzinnej zajęło zaledwie dziewięć minut, żeby opanować sztukę gry na akordeonie do perfekcji.
Rodzice na co dzień nie grają na akordeonie, więc dlatego była kupa śmiechu, jak oni to coś zagrali w ogóle.
Jaka tam kupa śmiechu, my jak widać bardzo poważnie podchodziliśmy do występów.
Ty normalny to już koniec.
Jeszcze dwie rundy.
Look around where you are. See my love shine like the stars. Take a breath where you stand. I'm forever here to hold your hand. Oh,
Pod koniec drugiego dnia naszego pobytu w Sołdrówce musieliśmy odpocząć. Kominek, dźwięk strzelających iskier, w tle nasza ulubiona muzyka, wychillowane dzieciaki i dobra herbata z cytryną. Wkradł się refleksyjny nastrój, ale to dobrze. Po takiej dawce szaleństwa połączonego z ciężką pracą, jaką jest filmowanie, edukacja, ogarnianie podekscytowanych dzieciaków, każdy potrzebował odpoczynku. Kominek zdecydowanie nas zaczarował.
oh, oh. Every hour, every day, every step along the way. Whatever storms may arise, I'm forever here, right by your side. Oh. Ten million suns across the sky won't outshine my love for you. Fire in the dark with blinding light won't outshine my love for you.
Brawo! No uważaj!
Dziękujemy za każdego lajka, udostępnienie i za każdy komentarz pod tym filmem. Już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek. Zabierzemy Was do zagrody bydła szkockiego i odwiedzimy też tajemniczych sąsiadów Sołdrówki. Nie możesz tego przegapić. Do zobaczenia.